Leszek Bukowski nie jest już naczelnikiem delegatury Instytutu Pamięci Narodowej w Kielcach. O rezygnacji ze stanowiska i przyczynach tej decyzji poinformował podczas spotkania z przedstawicielami lokalnych mediów. W konferencji prasowej uczestniczył między innymi doktor Marek Lasota, dyrektor oddziału I P N w Krakowie, który wysoko ocenił blisko dziesięcioletni okres kierowania kielecką placówką przez Bukowskiego oraz współpracę z odchodzącym ze stanowiska naczelnikiem. Jego zdaniem była to wybitna osoba z kilku powodów.
Ukonstytuował tę delegaturę kielecką, która jest jedną, i to, i to chciałem podkreślić z całym naciskiem, jedną z najlepszych, o ile nie najlepszą delegaturą Instytutu Pamięci Narodowej w Polsce. Druga ogromna zasługa pana Leszka Bukowskiego to jego e, temperament, który przydał się do tego, że Instytut Pamięci Narodowej tutaj w Kielcach i w całym województwie świętokrzyskim stał się bardzo ważną instytucją, mającą, jak sądzę, tak z opinii choćby państwa, opinii medialnych, e, instytucją niezwykle pożyteczną i dającą wiele lokalnej społeczności. A to jest dla nas z kolei, jako dla Instytutu Pamięci Narodowej, niesłychanie ważne. Leszka Bukowskiego umiejętności w tym zakresie, temperament, co już powiedziałem, też chęć uczynienia i pracy dla lokalnej społeczności, dla Kielc, dla całego województwa świętokrzyskiego budzą najwyższe uznanie. No i wreszcie Leszek Bukowski jako historyk, jako menedżer, bo taką funkcję sprawował, wywiązywał się z tego znakomicie. Ja to podkreślałem już dzisiaj wielokrotnie, ale powtórzę to jeszcze raz. Każdemu szefowi życzę takiego współpracownika.
Sam Bukowski w trakcie konferencji wielokrotnie podkreślał wysokie kompetencje kadry współpracowników. Dziękował również wszystkim, z którymi w okresie niemal dekady przyszło mu współpracować.
Pracowałem tutaj od dwa tysiące szóstego roku, to jest blisko dziesięć lat. Te dziesięć lat były dobrym okresem w moim życiu zawodowym i chciałbym podziękować w imieniu tutaj swoim za znakomitą współpracę wielu instytucji samorządowych, państwowych, stowarzyszeń, które wspomagały, jak również mediów, które wspomagały nas w tej działalności, wspomagały mnie w działaniach Instytutu Pamięci Narodowej. Te działania rzeczywiście były często w pełnym, musiały być w pełnym zaangażowaniu właśnie z instytucjami zewnętrznymi.
W trakcie konferencji przedstawiona została osoba, która od pierwszego sierpnia przejmie obowiązki naczelnika. Będzie nim doktor Dorota Koczwańska-Kalita, która w kieleckim środowisku jest osobą znaną.
Uczestniczyła też w kilku realizowanych przez placówkę projektach.
Delegatura kielecka jest znakomicie zorganizowana, ma wyznaczone plany na dwa tysiące szesnasty rok. Ja będę starała się kontynuować to wielkie dzieło, które tutaj zostało zorganizowane, przygotowane. Tu jest wspaniały zespół, natomiast na pewno poprzez swoje pewne przemyślenia, doświadczenie będę chciała też zaproponować pracownikom, abyśmy dalej kontynuowali to, co zostało wyznaczone, ale także to, co będzie można jeszcze zrobić, jak będzie można szerzej wyjść do szkół, szerzej do społeczeństwa.
Leszek Bukowski, dotychczasowy naczelnik kieleckiej placówki, nie rezygnuje z pracy. Pozostaje w strukturach I P N na stanowisku głównego specjalisty i będzie wspierał pracę nowej naczelnik.